Dzień dobry misiaczki, dzisiaj drugi dzień walczymy z Durango. Tak jak wczoraj będziemy Wam relacjonować naszą pracę, co i jak lecimy po kolei, także zapraszam do oglądania. Można włączyć normalne radio, bo to radio to jest...
A co jest nie tak?
No co to jest w ogóle za muzyka?
Prąd.
Włącz jakąś muzykę, nie wiem, do tańcowania i śpiewania. A nie, ja będę jakieś słuchać hebziny. Oj, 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 oj. Do tańcowania i śpiewania. Nie możesz włączyć coś polskiego? Co, włączasz sam siebie?
Ta nie poznałaś, czy Varius, czy my.
Tak.
Hehe, widziałaś?
No, no właśnie poznałam, że wy.
Co poznałaś? To Varius Manx gra, to jest oryginał.
Mhm. No ale wy, wy też gracie jak w oryginale.
Eee, no i widziałaś to?
Dobra, ale na, musimy słuchać tych Variusów?
Mogę ci wolne ptaki włączyć. Dobra, dobra.
Włącz coś normalnego. O, widzisz. To jest nutka, nie. To jest nutka, stary. Daj na wolumie. Ładnie, ładnie ten drugi twój. Co ty sobie zjesz? Tak sobie staruszku mój wzdychasz, co? No dobra, samochód umyty, odtłuszczony, przygotowany pod aplikację powłoki ceramicznej. Stary, nie trząś mi kamerą.
Przestań!
Yy, <laughs> przystąpiliśmy w takim razie do sprzątania, bo nie mamy jeszcze tej powłoki, kuriera jeszcze nie było, mamy nadzieję, że dzisiaj do nas dojedzie.
Patrz teraz, jakie efekty.
Nie <laughs> ruszaj mi fotela.
Pa, jakie efekty.
No i e, czyszczę skórę.
Przybliżenie.
Pamiętajcie o tym, ja wam powtarzam za każdym razem, że skóra jak się świeci, to jest skóra brudna, a skóra jak jest matowa, to jest skóra czysta.
Co ci tak głowa powiększa?
<laughs> Więc czyszczę sobie skórki, Marcin sobie ogarnia wnętrze, no i działamy sobie dalej.
I przyjechał nas zbawca, przyjechał kurier z powłoką ceramiczną, standardowo, jak na każdym materiale powtarzam. W moim sercu tylko Fireball, więc zamówiliśmy powłokę ceramiczną firmy Fireball Devilsa trzy latka Detailing Obsessed. Trzylatek przyszedł, będziemy aplikować ją. Zobaczcie, w jakim pięknym opakowaniu. Przepiękne opakowanie jest. Produkty marki premium, no to i opakowania muszą być premium, nie? Buteleczka czerwona, słedy w zestawie, dwa aplikatory, nie byle co. I co? I ulotka, i karty gwarancyjne wraz z naklejkami. Wszystko mi leci z rąk. Wszystko, co nam potrzeba. Także działamy.
To jest tak wszystko ukurwione, że to się nie mieści w pale.
<laughs> Jaki jest?
Nieestetyczne.
Zamówiłeś nam nowe laćki, bo nasi fani pytają, czy mamy laćki na każdy dzień inne.
Przyjdą.
Jakie?
Nie powiem. Jak ciekawi są, to niech oglądają.
Jak jesteście ciekawi, oglądajcie, jakie laćki przyjdą. Szyby nie opuszczone od dziewięćdziesiątego ósmego, a nie czyszczone przez Normalnie przyklejasz tą folię, czy tak jak ta na masce?
Że krzywo?
No.
No leć do żabki, to wykleję jak na masce.